Warto to sobie jakoś narysować, na przykład w ten sposób. No i my losujemy trzy kule. Zatem zdarzeniem elementarnym będzie trzyelementowa kombinacja ze zbioru 10-elementowego. Tutaj świadomie pomijamy kolejność. Uznajemy, że nie jest ważna kolejność. Gdyby ktoś uznał, że to jednak ma znaczenie, to też da radę rozwiązać to zadanie w ten sposób. Niemniej on będzie mieć wszystkiego 3 silnia, czyli 6 razy więcej. 6 razy więcej zdarzeń elementarnych, ale też z drugiej strony 6 razy więcej zdarzeń sprzyjających. Także to się po prostu skraca. Najlepiej będzie przyjąć jednak kombinację. To nam daje moc omegi równą C3 z 10, symbol Newtona, czyli w tej uproszczonej wersji 10 razy 9 razy 8 dzielimy przez 1 razy 2 razy 3. Po skróceniu dostaniemy 120 jednakowo prawdopodobnych zdarzeń elementarnych. Oznaczmy tradycyjnie wielką literą A opisane w treści zadania zdarzenie. Każda kula ma być w innym kolorze. No to teraz kluczowe spostrzeżenie. Skoro mamy 4 kolory, a losujemy 3 kule, zatem jednego koloru musi nam zabraknąć. Także albo to będzie brakujący kolor niebieski, czyli losujemy kulę białą, czarną i zieloną, albo to będzie brakujący kolor zielony, albo brakujący kolor czarny, albo wreszcie brakujący kolor biały. Dalej już bardzo łatwo możemy, korzystając z reguły mnożenia, obliczyć liczbę poszczególnych zdarzeń elementarnych. Ponieważ mamy 4 kule białe, 3 czarne i 2 zielone, zatem wszystkich możliwości wylosowania tych właśnie kul mamy 4 razy 3 razy 2. Analogicznie obliczamy pozostałe iloczyny. Wystarczy teraz dodać te liczby, co daje moc zdarzenia A. Ponieważ wszystkie zdarzenia elementarne były jednakowo prawdopodobne, zatem korzystamy ze wzoru na prawdopodobieństwo klasyczne. Po skróceniu dostaniemy 5/12.